Statystyki mówiące o wypadkach na drogach cały czas nie napawają optymizmem. Dysponujemy statystykami z Komendy Głównej Policji i wiemy, że w 2021 roku wypadków na autostradach było 20% więcej niż w roku poprzednim. To się przełożyło na około 400 wypadków, w których zginęło ponad 70 osób, a ponad 500 zostało rannych. Także cały czas w tym aspekcie jest bardzo wiele do zrobienia, więc chcemy o tym mówić, chcemy spotykać się z lokalną społecznością. Zależy nam na tym, żeby takich pikników rodzinnych, na których edukujemy, było jak najwięcej. Statystyki mówią również o tym, że główną przyczyną wypadków na autostradach jest nadmierna prędkość, niezachowanie odstępu od pojazdu poprzedzającego, czy też po prostu zmęczenie kierowcy. Nierzadko dla osób, dla których jazda po autostradzie jest nowością, stresującym bywa fakt, że tutaj panują zupełnie inne zasady jazdy. Tu bardzo często wyprzedzają się tiry, to wymaga od nas zwalniania, następnie przyspieszania. Zdarza się również, że kierowcy jadący z tyłu za nami mrugają nam światłami, oczekując, że natychmiast zjedziemy na prawy pas, co nie zawsze jest możliwe. Także wiemy, że bezpieczeństwo na autostradach i ta nauka właściwego i bezpiecznego poruszania się po autostradach jest bardzo istotna.
Mówiąc o bezpieczeństwie poruszania się po drogach, warto wymienić trzy obszary. Obszar pierwszy to stosowanie przepisów, obszar drugi to wyobraźnia kierowcy i wreszcie obszar trzeci, ale o tym za chwilę. Jeśli chodzi o stosowanie przepisów. Niestety zdarza się tak bardzo często, że przepisy stosujemy dla własnych potrzeb. To znaczy sami tworzymy przepisy, bo uważamy, że dla przykładu jedziemy z prędkością 70 km na godzinę na drodze, na której dopuszczalna jest prędkość 60, ale przecież przekroczyliśmy tylko o 10. Gdzieś przekroczyliśmy linię ciągłą, ale przecież nie było niczego, jakiegokolwiek zagrożenia, żebyśmy tutaj musieli stosować się do tego, żeby nie przekraczać tej linii. A zatem te przepisy łamiemy w sposób absolutnie świadomy, nie biorąc pod uwagę tego, że jednak jest to podstawowa sprawa poruszania się po drogach. Wspomniałem o drugiej sprawie, o wyobraźni. Wyobraźnia jest związana z możliwością poruszania się po drogach w sposób przemyślany, to znaczy dostosowania tego, co robię na drodze, do warunków jazdy. I wreszcie trzeci, o którym chciałbym teraz powiedzieć, to jest sprawa widzenia drugiego człowieka. Ja nie jestem sam na jezdni. Uczestników ruchu drogowego jest bardzo wielu, ale ja ich muszę zobaczyć. Im się tak samo może spieszyć. Oni tak samo mogą być zdenerwowani, ale to nie znaczy, że to są moi przeciwnicy, że to są osoby, z którymi ja muszę rywalizować. Jeżeli zastosujemy te trzy normy, uważam, że poruszanie się po drogach będzie bezpieczne.